Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus rzekł do Szymona: nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. W Piśmie Świętym i w Ewangelii morze, wszystko co poniżej poziomu wody, jest królestwem złego ducha. Kiedy więc Jezus mówi do Piotra, że będzie wyławiał ludzi z królestwa złego ducha, tak jak ryby wyławia się z jeziora, to mówi także o tym, że człowiek wyłowiony z królestwa złego ducha będzie się czuł, jakby umierał. Dokładnie tak samo jak ryba, którą wyłowiono z wody, po prostu umiera bez powietrza. Czasami tak jest, że kiedy Jezus wyrywa nas ze szponów złego ducha, czujemy się, jakbyśmy coś stracili, jakbyśmy trochę umarli. Tymczasem okazuje się, że Jezus ma moc dać nam zupełnie nowe życie, takiego, którego się nie spodziewaliśmy. Życie poza dotychczasowym środowiskiem. Życie w zupełnie nowym świecie. W świecie, o którym myślimy, że jest bez tlenu, a tak naprawdę jest światem bez grzechu. Jezus dokonuje dzięki Piotrowi połowu naszych dusz. Bogu dzięki, że możemy to codziennie odkrywać. Do zobaczenia jutro.